No i co, debilu? Po co ci to było? Po co? Teraz leżysz. No i po co ci to było? Teraz leżysz. Leżysz i kwiczysz. Właśnie.
Esz?
Właśnie,
Co się dzieje?
Epi masz.
Weź go stąd, chłop mi motor kradnie. I ukradł mi motor.
Weź go rewni. Dzięki bardzo. To jest nasza maskotka. No i po co ci to było? No i po co? Po co?
Czemu ty go porywasz?
On nam zabrał motor.
Mogę, to jadę z wami. No dobra, jadę z wami, jadę z wami.
Dobra, dobra, dawaj. To jest złoczyńca. Ty niedobry człowieku. Nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja go wyciągnę.
Jak ty jesteś w ogóle?
O matko. Nie wiem. Tak sobie przyjechałem, a mi się nudzi. A co wy chcecie z nim zrobić?
Nie wiem jeszcze.
Nie wiem, zabrał naszą własność.
Porwali kolegę biednego.
Nie, on nas okradł.
Porywacie mi kolegę, kurwy. Nie RDM, bo byłeś podczas porwania. Porwałeś kolegę, miałeś go zakutego, czyli mogłem cię zabić. Aha, i jak coś, jakbyś mnie już faktycznie chciał wysłać do tego RDM-a, to ja cię wyślę za to, że masz go w jednym samochodzie. No, wyślę go, że miałeś go w jednym samochodzie, w dwie osoby, nie te same fity, nie? Więc 13 kryminalnych, zapraszam na 14 dni harda, nie? A ty co mi się? Dzięki. Spierdalaj.